O, siema internety, witajcie w kolejnym vlogu. Niestety nie udało mi się nagrać ładowania obornika. Powstał pewien problem z kamerą. Ale cóż, to co miałem, to co powiedziałem wtedy, muszę powtórzyć jeszcze raz. Mamy trzynasty, trzynasty, trzydziestego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, godzina gdzieś koło czternastej. No i cóż, rozrzucam obornik po łąkach, po lucerniach, tak cieniutko po troszku, żeby, żeby, a żeby, żeby coś tam poleciało. Wiecie, że ja to robię co roku na niektórych kawałkach. Dzisiaj robię na takim dalszym kawałku. Chciałem tylko jeszcze powiedzieć coś o renówce, pokazać te uszczelnienia. Oczywiście tak, uszczelnialiśmy tutaj wałek. Nie wiem, to jest chyba wał podnośnika z jednej, z drugiej strony i siłownik. Tutaj macie też jego. Yy, tutaj poszły zestawy, wszystko to Bepko, a tu oryginalny klasowski. Chociaż kurde, widzę, że coś jeszcze taki no jakby upocony. Nie wiem, może taki dobry, ale ten jest sprowadzony było z Niemiec, szło chyba trzy czy albo cztery dni. Yy, I oryginalny od Claasa. Nie wiem do jakiego już modelu, bo nie pamiętam, ale to jest to samo co i właśnie do któregoś modelu z Claasa. No tu oczywiście zamienniki Bepko, bo to nie jest takie tanie. Oczywiście zapomniałem jednej rzeczy, bo tutaj pękło tylko. I z tego co słyszałem od niektórych użytkowników renówek, tutaj właśnie pęka ten uchwyt od, od siłownika. Muszę to zespawać, wyciągnąć, zespawać. Tu nie ma dużo, bo to dwie śrubki tylko. Wymiana, wymiana to tych uszczelniaczy to już jest bardzo proste, bardziej prościej niż w Ursusie, ponieważ bierzemy, wyjmujemy po prostu całe to i tutaj wydłubujemy, jakby to powiedzieć, te uszczelniacze zakładamy nowe i wkładamy i po sprawie. No cóż, ruszamy na pole. Yy, póki pogoda jeszcze, bo zapowiadają deszcze. Zobaczymy, jak to będzie. Z tym wszystkim. Ech, zamknę drzwi, żeby coś tu dopowiedzieć, powiedzieć. Renóweczka pełny ma bak jeden. Chociaż w tym roku to ciężko będzie napełniać wszystkie baki. No nie, pojedziemy wolniej, nie tak szybko, bo mamy pół rozrzutnika tylko, żeby nas tutaj nie podskakiwało, nie bujało. I tak, yy, sytuacja ciężka na polach, susza, nie ma tego deszczu w ogóle, miejmy nadzieję, że będzie, coś mówią u nas o śniegu. Yy, ogólnie od pierwszego marca u nas do tej pory to przeważnie były codziennie mrozy, nawet do minus dziewięć, dziesięć stopni. Ja wiem, że to jest Małopolska, no to jest teren górzysty.
I u nas te temperatury takie są, im bardziej na południe, tym jeszcze zimniej. Więc no nie ma się tu czego spodziewać, ale naprawdę jak po inne lata nie było aż tak bardzo zimno. W tym roku wiatr, zimny wiatr, w dzień dwa, trzy, pięć stopni z wiatrem. No i niestety jest bardzo sucho. Yy, może kiedyś wam pokażę nawet yy, tam u mnie na polach koło domu, jakie są już szczeliny yy, w zbożach ozimych, co potrzebuje tego deszczu, ta ozimina. No ale co zrobić, nic na to nie poradzimy, musimy cierpliwie czekać yy, na ten deszcz bądź śnieg, no bo w tym tygodniu mówią właśnie i to, i to, w szczególności tu u nas na południu. Więc, yy, więc mam nadzieję, że popada. Jeśli nie popada, no to lipa. Yy, muszę, tak jak mówiłem, zwiększyć ilość hektarów kukurydzy, bo jeśli tak będzie, no to będę miał znowu problem z paszą. Tamtego roku nam wybił grad. Teraz jak zrobi się susza, no to, yy, no to będzie kiepsko. Yy, ogólnie i tak te yy, plony prawdopodobnie będą wszędzie ciut słabsze, no bo wiecie o co chodzi. O nawożenie, każdy ogranicza, a ma być jeszcze drożej. Paliwo też cena się nie uśmiecha. Także jak to u mnie narzekanie, narzekanie, narzekanie. Ktoś powie, narzekasz, a nowe nabytki, nowe nabytki, potem ktoś pisze, że, że to złomy. No, dla mnie każdy nabytek, nawet i złom, to cieszę się z tego, że, że dałem radę go kupić w tych trudnych czasach. Więc taka, taka sytuacja dziwna. Przetrwać ten okres i myślę, że będzie lepiej za rok, dwa. A jak nie będzie, no to będziemy musieli sobie jakoś radzić. Ogólnie na tej wsi. Jedziemy na pole bliżej tutaj stacji paliw. A mamy półtora hektara lucerny, więc postaram się to cieniutko rozrzucić. Ciągnik mam nieumyty. Z zimy jest cały w błocie. Jeszcze jak w grudniu woziłem, w styczniu tutaj e, sprzed drogi woziłem kukurydzę do słodki. Nie myłem, bo wiedziałem, że będę jeszcze nim gnój woził. A po użytkach zielonych lepiej mi się wozi tym ciągnikiem, no i oczywiście jest już cieplej niż na początku marca. Ten ma więcej przełożeń i można po prostu śmiało szybciej jeździć, dostosować sobie prędkość do, do rozrzucania. A czym idzie za tym mniej paliwa, a za torem niestety jedynka i koniec. Jedynka wolno, dwójka za, za szybko, no i troszeczkę mało tych przełożeń jest. Także taka, taka sytuacja.
Co tu jeszcze mógłbym powiedzieć odnośnie jakich rzeczy? No, yy, jeszcze nie przygotowywałem ładowareczki do krokodyla. Myślę, że będę to robił w najbliższych dniach. Bo wiele pracy mi w polu nie zostało, praktycznie prawie nic. Jedynie co ten obornik, który tak chciałem trochę ruszyć, ale też jeszcze zostawiam. Nie będę wszystkiego wywoził z płyty, bo muszę zostawić, yy, bo będziemy hektar dwadzieścia jeszcze nawozić po skoszonym życie. I będzie tam yy, zaorane i zasiana też kukurydza. Z tego względu właśnie kupiłem yy, siewnik do kukurydzy, ponieważ nie chcę najmować, ten, te usługi teraz będą coraz droższe, a pieniędzy na wsi no niestety nie będzie więcej, bo skąd? Mleko już do góry nie idzie, świnia coś poszła, ale kto, kto jeszcze będzie chował świnie przy takich y, y, olbrzymich y, nakładach finansowych, drogie zboże, koncentraty coraz droższe, więc y, no, no, no nieciekawie to wszystko wygląda. Myślę, że rynek świń to się całkowicie załamie, ta produkcja u nas. No i ogólnie z, yy, z bydłem mlecznym też nie będzie lepiej ani z mięsnym, ponieważ yy, te koszty są yy, jakie są. Naj, najgorzej uderzy tutaj w nas, czyli we mnie na przykład producenta mleka, paliwo i oczywiście yy, folię do kiszonek, sznurek, tego typu rzeczy. Bo wiadomo, jak dwa lata temu za folię płaciłem dwieście pięćdziesiąt złotych za pięćsetkę, to teraz prawie pięćset. W tamtym roku jeszcze mi się udawało tak gdzieś trzysta, trzysta dziesięć kupować, a teraz dowiedziałem się w niektórych sklepach czterysta osiemdziesiąt pięć brutto. I nie ma targowania, bo kupujesz albo nie. Tyle w temacie. Więc, yy, więc się robi nieciekawie. Nawet i z tą sytuacją. Sznurek, sznurek też właśnie już w tamtym roku bardzo podrożał. Teraz robię yy, na czterysetce. Cztery, nie, cztery tysiące, bo cztery tysiące. Na cztery tysiące tak to robiłem na dwa i pół tysiąca, trzy tysiące, teraz na czwórce, bo yy, no więcej balotów wychodzi, niby też sznurek cięższy, ale no to wiadomo, wychodzi zawsze taniej. Tu jakąś drogę będą robić, bo my wepchnęli trochę ziemi, widzę.
Gdzieś się trawy przebija, lucernia z trawą, ze wszystkim. A, włączamy od razu. Odstąpimy ich trochę, bo to chyba będzie sypany kamień najpierw. Zobaczymy, co tu wyrośnie, jak nie, to pole do likwidacji, ale w tamtym roku jeszcze yy, przesiałem to yy, taką mieszanką z Mlecznej Krainy. Yy, przesiałem yy, właśnie takie lucernia, koniczyna i, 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 i takich wiele innych tam było traw. Yy, żeby po prostu nie przepadło, bo ta lucernia się samo ukorzeniła, dopiero drugi i trzeci pokos był ładniejszy, a pierwszy był taki sobie. No ale co zrobić? Tu też zrobiły se dziki i sarny takie legowisko. Też dużo mi tu zryły na wiosnę, no ale co było zrobić w tamtym roku, no. Nie przejechałem tego bronami, bo się bałem, bo to była młoda lucerka. No ale widzę, że coś tutaj jest, coś zaczyna się zielenić. I tak jak mówiłem też w poprzednich vlogach, że więcej będziemy na, nastawiać się na koniczynę. Tak już zasiałem właśnie dwa hektary koniczyny, żeby już była na następny sezon. Yy, świeża. No i kto wie, czy nie, dwa i pół hektara. Tak, dwa i pół hektara, bo tu jest jeszcze druga działka. A zapomniałem o niej. Liczę właśnie na ten deszcz, żeby to trochę rozpuściło. Dopiero lucernię będziemy kosić za dwa miesiące, więc to wszystko przerośnie, rozłoży się. Przynajmniej mam taką nadzieję, jak co roku, yy, że, że tak się stanie. A poza tym, poza tym widzę, że jest troszeczkę takich puściejszych placy, ale coś tu się odbija, jeszcze pochodzę po polu. Mam nadzieję, że tam gdzieś się ukorzeniła, bo tu po całym polu rozsiewałem na jesieni. Że coś się ukorzeniło tej koniczyny jeszcze z lucerną i z tymi trawami. Także zobaczymy przy pierwszym pokosie, czy da się to uratować, czy raczej już, już nie. Ale jak się nie da, to będziemy orać i będzie pszenica ozima. I nie będzie żadnego płaczu. A tutaj jakieś jakąś kurę czy coś dziabnęły. To ino pisza zostały.
Wziąłem na taki mały posuw, jedziemy szybko i, i będziemy, będziemy działać po sąsiedzku widzę rzepak. Nie staram się tego aż tak bardzo dokładnie cofać i ten, no bo to wiadomo, to nie jest pole pod zboże, tylko tak lekko rozrzucić. Wiadomo, że to nie jest ten na testach AgroMaxxx tak fajnie, to to rozrzucało cienko. Nie wiem, może kiedyś wymienię na taki rozrzutnik. Pisaliście komentarze, że Porsche by był lepszy, no wiadomo, może by był lepszy. Jak kiedyś mi się trafi po pieniądzach, to może i kupię, zobaczę. A jak się nie trafi, no to będziemy tym rozrzucać. Ważne, żeby rozrzutnik był sprawny, to jest już najważniejsza rzecz. On jest dobrze wykonany, z grubej blachy, więc jakby mnie nie było stać na lepsze, to ten posłuży jeszcze długie, długie lata. Przynajmniej jak taką mam nadzieję. A jak się uda coś, właśnie mówię, jakieś maszynę zawsze coś kupić, coś sprzedać, wymienić, zawsze to jest jakiś plus. Człowiek się cieszy, że wymienia na trochę, troszeczkę lepszy sprzęt. Może nie nowy, ale zawsze troszeczkę lepszy. Już chyba nowej maszyny to żadnej nie kupię w najbliższym czasie, ponieważ nie myślę korzystać jak na razie z funduszy unijnych, chociaż taka propozycja już mi się zdarzyła, żebym skorzystał, może powiem o tym w którymś z odcinków. Może rozkminię ten temat, ale no, musiała być pewniejsza ta przyszłość rolnictwa. Na razie nie chcę nic zdradzać. Zobaczymy, jak to będzie. Nie chcę właśnie dużo mówić, bo potem ktoś nam obiecuje, a potem tak nic z tego może nie wyjść. Nie chcę zapeszać, więc zobaczymy, co przyniesie przyszłość na najbliższe miesiące. Jeszcze musimy trochę koło tego ciągnika e, pogmerać tam z pompy paliwowej. Zaczęło coś tam przeciekać paliwo, jakieś uszczelnienie chyba poszło, więc yy, pasowałoby ją wyjąć i zawieźć do pompiarza, żeby ją pouszczelniał, bo tak to, to ciągniczek chodzi fajnie. Nie ma co, ale no zawsze trzeba coś dołożyć, nie da się, kurczę, żeby nie dołożyć. Same te uszczelniacze tam do tyłu kosztowały chyba z pięć stówek, jak nie więcej, więc nie mało, kurczę.
No, kilka rozrzutników i może będziemy mieli to pole zawiezione. O. I lecimy. Lecimy sobie do domu. Ale już się coś chmurzy z tego co widzę. Więc może popada. Miejmy taką, taką cichą nadzieję. Na razie możecie pooglądać zboża. Ja tutaj nie mam w tym miejscu żadnej oziminy, mam tylko wiosenne. Tutaj jest moja działka. Zaraz za jęczmieniem tutaj ozimym. Pszenica jara Arabella jest tu zasiana na tym kawałeczku. Nie wiadomo kiedy to powschodzi, tu są gleby dość, dość bardzo ciężkie i schody też są późno na lekkich ziemiach. No, przeleci lekki deszczyk i szybko się pojawia zboże na wierzchu, a na ciężki to trwa dłuższy czas. Także chyba myślę, że yy, z mojej strony to na razie tyle. O, tu już coś zaczęli sypać kamień. Prawdopodobnie cała ta droga tutaj do tych pól ma być właśnie wysypana kamieniem. Zawsze będzie się szybciej dojeżdżać. No cóż, yy, kończę. No i zapraszam na następny film. Na razie.